Lew i zwierzęta. Gdy się wszystkie zwierzęta u lwa znajdowały, był dyskurs, jaki przymiot w zwierzęciu doskonały. Słoń roztropność zachwalał, żubr mienił powagę, wielbłąd wstrzemięźliwość, lamparty odwagę, niedźwiedź moc znamienitą, koń ozdobną postać, wilk staranie przemyślne, jak zdobyczy dostać, sarna kształtną subtelność, jeleń piękne rogi, ryś odzienie wytworne, zając rącze nogi, pies wierność, liszka umysł fortele obfity, baran łagodność, osioł żywot pracowity. Rzekł lew, gdy się go wszyscy o zdanie pytali, według mnie ten jest najlepszy, co się najmniej chwali. Sowa i szpak. Głupie wszystkie ptaki, rzekła sowa. Na te słowa, jaki taki, dalej w krzaki. Miłość własną ma i ptak, ale śmielszy stary szpak gwizdnie, skoczy jej przed oczy i zapyta jej mość pani. Z jakich przyczyn wszystkich gani? Boście ślepi. Bośmy ślepi? A któż widzi lepiej? Ja, bo bez słońca pomocy widzę w nocy. Na to odrzekł stary szpak. Widzieć zawsze wszystkim wspak to nie chluba, sowa luba. Możeś mądra, niech tak będzie, lecz twą mądrość kryje cień, a tymczasem słychać wszędzie, każda sowa głupia w dzień.